Dzień dobry kochani, połowa stycznia już za nami, za chwilę luty, trzeba będzie ubrać buty. Bo do tej pory domyślam się, że boso chodziliście, łaziliście po tym świecie, na którym słychać takie rzeczy jak papiery rozwodowe podcast, oto my, Ola i ja, Maciek.
Dzień dobry. I on. Na bosaka, z bosakiem.
Tak, no nie przedłużając dzisiejszy temat.
Budda z rekordem streama.
Drama między VTuberkami na Twitchu.
Belmondo z problemami.
Zgrzyty na linii prezydent-premier.
Natan z pozwem od Fagaty.
Zacznijmy sobie od tego Natana nieszczęsnego, bo ten pozew to już było tydzień temu właściwie, ale nowe fakty są tam ujawniane, nowe rzeczy się dzieją dotyczące Natana właśnie. Oprócz tego, że wygrał na jakimś tam, nie wiem co to było teraz, Prime MMA, no nie, kolejna gala, która teoretycznie nikogo nie obeszła, ale ludzi obeszła, bo Natan właśnie tam występował i walczył z bagietą i wygrał z bagietą. I tym razem nie odklepał po sekundzie, tylko normalnie bił się i wygrał.
Okej.
Więc super. Natomiast ja widziałem taką scenę, która się działa w szatni, znaczy właściwie nie w szatni, tylko na zewnątrz, w holu, korytarzu, który prowadził do szatni, że on zaczął, bo on wchodzi w tę postać swoją, nie? I on zaczął coś do jakichś, no właśnie tę Natanową, tą taką, no
W którą? To teraz tego niby prawilniaka, czy...
tak. I zaczął właśnie, i zaczął do jakichś ludzi, którzy byli, ja nie wiem, z obsługi, czy którzy pracowali tam na tej hali, coś zaczął się też pruć i zaczął ich wyzywać.
Znaczy prawilniaka tego.
Oni mówili, co ty jebnięty jesteś do niego? Nie wiem nawet, o co chodziło, nie zgłębiałem tego tematu. Szczerze mówiąc, tak was tylko informuję jako ciekawostkę do tego.
To było pytanie retoryczne akurat.
Które? Czy jest jebnięty?
No, z obsługi, które padło.
Tak?
No.
Czemu? Bo wiadomo, że jest? Nie wiem. Okej. W każdym razie
Ja nie wiem, ja w ogóle jak zaczynamy o nim mówić, to mi odchodzi chęć do życia po prostu.
ja wiem. No dobrze, to szybko, Jezus, no ja pierdolę. Macie Natana, który co zrobił? Nagrał film o Fagacie, wyzywając ją, zero merytoryki, tylko po prostu
Dla odmiany nagrał film o Fagacie, żeby ją powyzywać.
tylko chodziło tutaj o wyzywanie i ten film został ściągnięty z YouTube'a. Został usunięty przez YouTube jako naruszenie regulaminu.
Ale dopiero po jakimś czasie.
Tak, ale najprawdopodobniej dostali ostrzeżenie na kanał, więc jeszcze jedno i mogą mieć problem.
Ten kanał to jest nowy kanał, nazywa się Freak i wszyscy podejrzewają, że jest to kanał założony przez Boxdela.
Tak. Tak. No jak się Boxdel pojawia tam na końcu, no to chyba tak, no coś w tym jest.
No to długo ten kanał nie pociągnie.
No jest to bazowanie na Natanie, że widzą, że w tej chwili ma props jakiś, no to trzeba jak najwięcej na tej kurze, kurwa, wypierdolić tych złotych jajek, nie?
<laughs> Jeżeli to jest jego.
To samo widzę w przypadku tego, Olejnika. W przypadku Olejnika mam wrażenie, że teraz też go pchają, teraz nowy Fame ogłoszono i na tym nowym Fame'ie będzie i Olejnik, i Wardęga, i...
Ma nie walczyć Wardęga na nowym.
Aha, to jest na plakacie takim wielkim, że...
Aha. No to ja co chwilę słyszę sprzeczne informacje, bo był ten wyciek
Aha.
Olejnika, gdzie powiedział, w którym zlikował, że będzie walczył z Wardęgą. Potem dostałam informację, że niby Wardęga ma jednak nie walczyć, że się nie przygotowuje do żadnej walki.
Mhm.
Podejrzewam, że oni też taką sraczkę informacyjną wprowadzają po to, żebyśmy my właśnie potem siedzieli i o tym gadali i oni mają dzięki temu czas antenowy w milionie różnych miejsc, w których o tym się gada.
Możliwe. W każdym razie Fagata zapowiedziała, że ona pozwie Marconia, że nie będzie na to odpowiadała, tylko go pozwie. Czy to zrobi rzeczywiście, nie wiadomo. Natomiast gdyby go pozwała, no to tam paru ekspertów się wypowiadało, że najprawdopodobniej wygrałaby sprawę. Wygrałaby tę sprawę, ponieważ u Marconia nie było nawet wyższego czynu społecznego, czy czegoś takiego. Nie wiem dokładnie, o co tam chodziło, ale nie było...
Boże, ja bym chciała, żeby ktoś kiedyś w końcu spełnił swoje groźby i obietnice pozwu i żeby coś się wydarzyło i żeby ktoś naprawdę oberwał za też swoją sraczkę, tym razem słowną, którą obrzuca innych w internecie, bo to jest męczące, no.
Wiesz, ale potem się okazuje, że jesteś skazany prawomocnym wyrokiem i nie ma problemu, bo cię prezydent ułaskawia, więc myślę...
Ale nie prawomocnym wyrokiem skazany to akurat nie ma żadnego problemu we freak fightach, bo to, co Kaszanka ostatnio obliczał, ile procent uczestników, tak.
A tak, no tak. Tak, ile w sumie łącznie lat siedzą?
Ale ilu uczestników w ogóle procentowo z tych wszystkich gal to są osoby, które są skazane z wyrokami?
Bo one są nie prawomocnym, tylko prawilnomocnym wyrokiem.
Większość.
To jest prawilny tylko dla prawilniaków. No a skoro już zahaczyliśmy o prawomocne wyroki prezydenta, no to trochę się dzieje. Przed chwilą, jak to nagrywamy, zakończyło się spotkanie Dudy z Donaldem Tuskiem. Duda od wczoraj, a właściwie od przedwczoraj, no właśnie nie krzyczał, ale on nie krzyczał, tylko on gestykuluje mocno.
A też tak krzyczał na niego podczas tego spotkania? Nie, ale on tak mówił w ten sposób. Jeszcze nie widziałam go nigdy takiego zdenerwowanego.
No ja wiem, powiedział, że oburzające jest, co robi Adam Bodnar i że należy to ukrócić, że Adam Bodnar nie ma prawa sobie zarządzać prokuraturą krajową i że to jest oburzające i o tym dyskutowali z Donaldem Tuskiem. Kiedy my to nagrywamy, to w tym momencie trwa przemówienie Donalda Tuska, więc zapewne coś tam nowego się też pojawi. No w każdym razie są zgrzyty pomiędzy nimi, pomiędzy premierem a prezydentem i to na takiej mocnej, mocnej stopie, nie? W tej chwili. Andrzeja Dudę sparodiował dzisiaj rano, albo wczoraj, Michał Żebrowski. Właśnie sparodiował to, że jeżeli Mamy więźnia. Znaczy, jeżeli mamy prawomocnie skazanego hydraulika, to ten prawomocnie skazany hydraulik jest więźniem hydraulicznym. Jeżeli mamy polityka <laughs> prawomocnie...
A to jest ta logika, to jest ta no fakt, przecież to jest logiczne.
Tak. No.
Skoro jest politykiem, to jest więźniem politycznym. No przecież tak to działa.
A jak jest... Dokładnie.
Tylko politycy są więźniami politycznymi. Nawet jeżeli przejadą babę na pasach i pójdą siedzieć, to będą również więźniami politycznymi.
Dokładnie.
To jest fucking logic.
Więc to było z Dudą i z Tuskiem, znaczy, no nie z Tuskiem, to było, Duda żalił się Tuskowi i mówił, że nie życzy sobie czegoś takiego, żeby władza prokuratorska była zmieniana przez jakiegoś Adama Bodnara.
Żalił się.
<laughs> Jakiegoś. No więc trwają zgrzyty tutaj. Z tego co wiem też ambasady różnych państw są zalewani spamem od prawicowych polityków, którzy wysyłają skargi na swój własny kraj.
Tak, to o skargach do Unii Europejskiej i tak, do innych krajów.
Brawo. To jest, wiecie, to jest trochę jak...
Ale to PiS krzyczał najgłośniej podczas swojej kadencji a propos skarżenia się.
Ale oczywiście to jest... To są ci prawilniacy HWDP, którzy kurwa idą potem do policjanta, bo ktoś im ukradł 100 złotych, nie?
Tak. W ogóle bardzo... Zacznę od tego, że nie podoba mi się to, że jest bałagan na ten moment, bo to się nikomu na pewno nie podoba, ale ten bałagan nie wziął się z tego, że nowa władza po prostu objęła swoje powinności i pracuje, bo no, to jest ich praca, tak?
Tak.
Zajmują się swoją pracą. Tylko wziął się z tego, że PiS władzy oddać nie chce i zapiera się rękami i nogami i stara się na każdym kroku tę pracę utrudniać. I to mnie tak niebywale wkurwia po prostu, że ja nawet myślałam o tym, że ta powtórka wyborów nie byłaby taka zła, bo być może utarłoby im to absolutnie nosa, bo oni tracą poparcie na ten moment znacznie bardziej niż miało to miejsce w momencie,
No to już po wyborach, no.
kiedy wybory miały miejsce, bo zachowują się, no ja nie mam słów krytyki, bo musiałabym tutaj siedzieć i gadać tylko na ten temat, a szkoda naszego czasu.
W ogóle a propos Wąsika i Kamińskiego, no to gazeta chyba Wyborcza, tak mi się wydaje, dotarła do informacji, jak to wyglądało w momencie, w którym oni zostali przyjęci przez Pałac Prezydencki. Otóż zostały przyjęte ich walizki, ich bagaże osobiste, pościelono im łóżka na górze w pokojach gościnnych
No bo oni mieli być tam sobie mieszkać, tak.
do czwartku. Oni mieszkali do czwartku, do protestu. I też dostali kontakt osobisty do kucharzy tam z kuchni i tak dalej do obsługi tego pałacu Belwederu, czy gdzie one tam są.
Poczekaj, czy to za nasze pieniądze? Mhm.
No za nasze pieniądze też w więzieniu jedzą, albo nie jedzą.
Ale wolałabym, żeby jedli w więzieniu za nasze pieniądze niż w Belwederze mimo wszystko.
No więc jest burdel, jest syf w tej chwili i jak to się, co się z tego wyjaśni, miejmy nadzieję, że cokolwiek dobrego i że jakoś zostanie to, no, że to wyprostuje się cała ta sytuacja. Tak samo jak mam nadzieję, że wyprostuje się sytuacja u Belmondo. U Belmondo jest źle, moi drodzy, i to naprawdę bardzo źle, niepokojąco. Belmondo wczoraj i przedwczoraj, chyba dwa razy, 2 dni z rzędu, tak mi się wydaje. Czy 2 dni z rzędu to było, Janek? Tak? Tak. 2 dni z rzędu chodził po Gdyni, nagrywał siebie, wystrzelony totalnie, live streama nagrywał, mówił, że najprawdopodobniej, że chce popełnić samobójstwo, że wypierdala z tego świata. Dostawał ataków paniki, kiedy podchodzili do niego ludzie. Potem się okazywało, że oni chcą mu pomóc, chcieli mu dać piwo albo coś do picia po prostu i tak dalej, i tak dalej. Pojawiła się policja, w pewnym momencie zawiadomili policję, żeby ona przyjechała, żeby się nim... Albo on trafił na policjantów. No w każdym razie był to chaotyczny bardzo stream, bardzo dziwny live, w którym ewidentnie było słychać wołanie o pomoc i tam jest...
No tutaj jest to jest strasznie przykre i widać bardzo mocno wynik połączenia zażywanych substancji, które być może już teraz nie zażywa, ale no przyszłości jakiejś, w połączeniu z problemami psychicznymi. I tutaj widać to pogłębianie się cały czas no pewnych problemów. Mam nadzieję, że ktoś będzie interweniował z jego bliskich i mu pomoże.
Tak, on tam modlił się podczas tego streama, mówił, że będzie co ma być i że może już pora skończyć ze sobą. Potem mówił, że chce, że jednak nie kończy ze sobą, a wszystko, co będzie robił teraz, to będzie próbował odnowić Gdynię, żeby pomóc w rozwoju Gdyni.
Mhm.
No i to nie jest pierwszy raz, kiedy go odkleja, tak? Bo już było parę takich sytuacji, jak uciekał na stację benzynową i się chował na stacji benzynowej. No, znamy jego nocne, różne dziwne streamy, jego powiedzonka, które stawały się memami. Co można powiedzieć? No jest to kwestia najprawdopodobniej narkotyków i choroby jakiejś, która postępuje coraz bardziej. No i powinno się mu pomóc, bo to jest chyba najważniejsze w tym momencie. No to może teraz z pozytywnych wiadomości. Budda.
Dla kogo pozytywne, dlatego pozytywne.
Dlaczego nie?
No bo dla Wardęgi mogą być niepozytywne.
Nie no, myślę, że Wardęga nie zazdrości Buddzie jako dojrzały twórca emocjonalnie i cieszy się jego sukcesem, bo to też jest sukces dla nas wszystkich, którzy siedzą w tym biznesie.
Mhm.
No Budda z sukcesem, Budda rozpierdolił. Konkretnie na jego streamie było nie 650 tysięcy osób, tylko 698 125 osób. To była chyba najwyższa ilość widzów, jaka była, blisko było do 700 tysięcy. I to stream trwał też przez kilka godzin, bo Budda rozdawał samochody podczas loterii, którą dawno temu zapowiedział.
Janek prawie wygrał samochód.
Tak? Wygrałeś prawie, Janek?
Prawie.
Co znaczy?
Dwie cyferki się zgadzały.
Aha, dwie cyferki się zgadzały.
Z ilu?
Nie, trzy chyba z pięciu.
3 z 5.
No to prawie.
No to
Prawie mieliśmy samochód, bo Janek powiedział, że jak wygra, to się podzieli z nami.
oczywiście, że tak.
Totalnie.
Więc Budda pobił rekord Wardęgi, który ostatnio należał do niego, gdzie było 425 tysięcy osób podczas Pandora Gate, kiedy Sylwester robił live'a chyba, tak, no live'a, stream, gdzie komentował te rzeczy, które tam się dzieją. No, więc jest to bardzo duży wynik, no ale to też loteria, którą cała Polska obserwowała, no bo jednak jest to chyba największa loteria, jaka była, jeżeli chodzi o jednego twórcę, a nie o jakiś kanał, jakiś duży, czy telewizję, no loteria, w której można było wygrać zajebiście drogie, zajebiste samochody w dużej nawet liczbie. I widziałem, że największym pechowcem był gość, że Budda tam losował sobie, była kamera tak od dołu pokazana i jeden z losów utknął na szybce i on został już na tej szybce i wszyscy widzieli, jaki jest numer tego losu i tak dalej. I ten gość wiedział, że już nigdy nie wygra, bo on był za tą szybką, wpadł po prostu tak jakby w szczelinę i już tam został.
To był wyjątkowy, ale miał pecha. Ale to powinien dostać nagrodę pocieszenia
No.
Oni go później ściągnęli, bo tam babka z komisji zauważyła i
ten los.
Aha.
później Budda sam założył na Twitterze,
A.
Tak.
żeby to ściągnął i tam podmieszał.
I oni go ściągnęli, tak. No ale na początku to było pewnie zawał serca i że w ogóle Jezus, widzisz swój numer i tak dalej, ale to nie dla ciebie, bracie. Niestety nie dla ciebie. Więc no tak, samochody zostały rozdane, już niestety nie możecie ich dostać. Natomiast co chciałem... Aha, jego film został ściągnięty po kilku godzinach. Dostał, tak, ten live dostał prawa autorskie za muzykę, która była w tym filmie.
Ten live?
Była jakaś tam muzyka i za te został ściągnięty cały live, nie?
Mhm.
Zablokowany jest.
Mhm.
I Budda właśnie mówił, słuchajcie, detektywi YouTube'owi, tutaj nie chodzi o to, że chce coś ukryć i tak dalej, tylko wrzucił screena, że mu ściągnęła to wytwórnia jakaś.
Dziwne, że nie wrzucili muzyki, na którą mają prawa przecież.
Wiesz co, ale mogło też przez przypadek coś wejść, to raz, a dwa, zdarza się też czasami tak, że są takie skamerskie firmy, które
Aha, że niby dają dźwięk, a potem ci...
udają, że prawa do muzyki mają.
Okej.
Mi kiedyś weszły prawa na dźwięk tych fajerwerków.
Dźwięk fajerwerków mi dostałem, wiesz, nie strajka, tylko copyright claima, że jakaś inna third revenue party podpina się pod zarabianie u mnie.
Mhm. Okej.
I słyszałem, że to jest rzecz, która często się zdarza. No to u Buddy tak, u Buddy stabilnie, ale niestabilnie u VTuberów, u dziewczyn, u Shini i u nieuczesanej, która nie jest VTuberką, ale będzie VTuberką. O Jezu, słuchajcie, jest to drama, którą jakby ta społeczność, ta VTuberska i w ogóle streamerska, twitchowa i tak dalej pożyła trochę. Widziałem dużo na Twitterze tego, jak one się, może właśnie nie obrażały, ale jak było podważanie, kto jest prawdziwym VTuberem, a kto nie, bo ty nic nie wiesz pewnie, co?
Nie.
No to już ci mówię, były Złote Antosie 2023.
Czy to są Antosie Orłosie złote?
Ta, Złote Antosie, nie. To jest plebiscyt, organizuje Xayo Industries i to był głos, gdzie...
Takie głowy Antosia Orłosia? Nie. Jak Ksajo, to stópki to powinny być.
No tak, mokry suchar.
Złote stópki.
I jedna z tych kategorii wzbudziła kontrowersję, a chodziło o VTubing. Tutaj zresztą czekaj, zaraz.
Dobra, weźmy Zetiego. Idziemy dalej. O! VTuberki roku, kto jest? Wypraszam sobie, nie uznaję Shini i Tamae za VTuberów. Oni zdradzili VTubing. Co to jest za VTuber, który mówi jutro streamuję z twarzą i streamuję z twarzą 3 razy w tygodniu na przykład?
I z tego się wzięła drama, z tego co słyszeliście. No bo <laughs> już tłumaczę, to jest Shini i Shini jakiś czas temu zaczęła się bawić w VTubing. VTubing to właśnie polega na tym, że masz postać taką swoją mangową, która po prostu mówi, rusza się, a ty udajesz jakąś postać.
Że masz postać. No.
I potem jest tłumaczenie tejże Chappi Cherry, że na czym to polega ten VTubing, że to musisz odgrywać tę postać, to nie możesz być ty. A taka Shini odgrywa też siebie i częściej streamuje z twarzą niż streamuje jako postać VTubingu i ona zdradziła ten VTubing. A wcześniej były koleżankami, kumpelami w ogóle i tak dalej. Ale ona zdradziła te wartości wszystkie, które tam są. I w międzyczasie jeszcze widziałem, że Nieuczesana wrzuciła też, że kiedyś chciała wejść w ten VTubing, ale dostała propozycję w sensie graficzną. Ktoś jej wysłał grafikę, jaką zrobił dla niej i była tak chujowa, że ona stwierdziła, że tego nie będzie robiła.
Mhm.
Więc no nie robi tego po prostu,
Bo ktoś mógł jej też zrobić ładną.
ale że teraz właśnie możliwe, że będzie robiła. Nie wiem, no to jest to bardzo dziwne community, którego nie do końca kumam, ale bardzo bawią mnie tego typu dramy i no totalnie, ale ja bym zrobił tak:
Ty zrób swoją postać i mów takim głosem jak ten diabeł z atomówek.
ojej, ale mógłbym, wiesz, robić pana kubkę z pupki cały czas, nie?
W ten sposób właśnie.
No to przecież jakbym robił taką postać, kurwa, to też by to było...
No. Ale nie mógłbyś, bo ona jest na prawach autorskich, musi być.
Gówno jest na prawach autorskich, nigdzie jej nie ma.
Ty byłbyś gównem po prostu.
No byłbym gównem, nie ma problemu.
Gówno. Maciek, to jest postać Maćka. Gówno.
Tak, takie gadające gówno, słuchajcie. Albo dupa taka gadająca. Przecież no myślę, że to ludzie by oglądali spokojnie. Janek by oglądał, już widzę, jak gram.
Boże.
Więc może, słuchajcie, będą zmiany na kanale Przegryw, wchodzimy w VTubing, wiecie jak jest. Tylko ktoś musi mi zrobić taką postać, zanimować. Chyba że Kaszanka mi zrobi, powiem jemu, żeby mi zrobił. Tak.
To by pasowało.
<laughs> Totalnie. Dobrze, no to wszystkie newsy, które mieliśmy dzisiaj. Jest jeszcze kilka stron, kilka nagłówków, które mamy. Między innymi polityczny. Donald Tusk zrobił to podczas wywiadu. Ekspert wbrew zasadom.
Teraz pytanie. Czy co zrobił? To zazwyczaj ma konotację z seksem albo na przykład, że nie wiem, no załatwił jakąś potrzebę fizjologiczną.
Seksem. Pierdnął. Znaczy, gdyby było to dużymi, to wtedy by było jeszcze bardziej, ale nie ma niestety. Polityk PiS zaczepił Gortata. Wysoki jak dąb, głupi jak głąb. Koszykarz zareagował. Nie, właściwie to nie było, to nie jest nic śmiesznego, tylko po prostu rozbawiło mnie, że do Gortata ktoś się przypierdala.
Bo to raper jest po prostu wysoki jak dąb, głupi jak głąb.
Tak.
To są świetne rymy, to są właśnie rymy na poziomie.
Adam Bodnar poznał miłość życia, gdy znalazł się na zakręcie. <laughs> Tak, Magdalena wyglądała na ślubie.
Uważajcie z wchodzeniem na zakręt, bo tam może ktoś czekać.
Czyli to oznacza, że albo on, albo ona stała na ulicy.
No tak, o tym mówię.
Więc, no słuchajcie, z tego tak wynika. Powinno być na zakręcie życiowym.
Nie, no na zakręcie, ale może to był zakręt.
Słuchaj, Monika Olejnik chroni się przed mrozem, przed Łukaszem Mrozem Mrozowskim. W poliestrowym futrze za 6,5 tysiąca, dzierżąc w dłoni rękawiczki za ponad 3 tysiące.
Bardzo mi się podoba, że podkreślono, że ono jest poliestrowe i kosztuje 6,5 tysiąca, bo wtedy sobie myślisz, ja pierdolę, jak można wydać 6,5 tysiąca na poliester?
Odziana w futro Verso wpakuje się po evencie do umorusanego Mercedesa. Obok Friz w koszulce za 1,5 tysiąca złotych.
Ile tu już napchali, po prostu dziwię się, że nie ma ceny tego futra.
Odziana w futro Verso, umorosany.
I dziwne, że nie napisali, czy futro jest sztuczne, czy prawdziwe. Ja widzę, że jest sztuczne, ale mogli napisać.
Umorosany, kurwa, przecież to jest normalnie tak wyglądają samochody w momencie, jak jest zima. Ach, ludzie. Księżniczka Charlene z ponurą miną towarzyszy rodzinie na paradzie cyrkowej <laughs> zdjęcia. Monakijska rodzina królewska, chuj kogo obchodzi, nie? Joanna Krupa założyła biznes z czteroletnią córką, mają już kanał na YouTube.
A czy to jest legalne?
Ale wpisała ją do KRS-u? No właśnie, kurwa, wpisała ją, są tam w księgach wieczystych gdzieś?
Skoro biznes założyła z córką.
Nieźle. A ma to jest spółka z ZOO, czy myślą...
Ale mają kanał na YouTubie? I to jest ta współpraca, tak?
No...
Znaczy to jest ta marka, czy co? Nie.
Nie wiem. Nie wiem, co ona założyła. Mówię tylko po prostu, jaki jest nagłówek, no.
No dobrze, dobrze.
No dobrze, to wszystko, co mieliśmy na dzisiaj. Dziękujemy wam bardzo. No jak widzicie, nie są to wysokich lotów informacje, ale czy były tu kiedykolwiek <laughs> takie? Nie wiem. Do zobaczenia w kolejnych papierkach. Widzimy się oczywiście w papierach rozwodowych w podcaście w piątki, a w niedzielę w Popcornerze. Bye bye.
Do zobaczenia, pa.